Piątek, piąteczek, piątunio. Witajcie na WSA, WroSoftware Academy. Dzisiaj omówimy sobie warunki. Na początek omówimy sobie warunek if-else, później skrócony warunek if-else z magicznymi znakami zapytania i dwukropkiem, a na koniec jeszcze dorzucimy sobie instanceof i jego praktyczne zastosowanie. Tak więc przechodzimy do naszego IDE. Na początek klasa app tradycyjnie. Na poprzednich zajęciach robiliśmy sobie klasę person z dwoma polami. I to był name i age. Dorzucimy sobie konstruktor, dorzucimy gettery i jeszcze toString. Zaczniemy od warunku if-else. Warunki piszemy wtedy, kiedy chcemy, żeby kod wykonywał się w określonych warunkach. Czyli jeśli warunek zostanie spełniony, ma się coś wydarzyć. I jak piszemy taki warunek? Z angielskiego jeśli to jest if, więc piszemy if. Następnie dajemy nawiasy, tak jak w przypadku metody, i wewnątrz w nawiasach wpisujemy warunek. Ja w tym przypadku zahardkodowałem, ale może to być zmienna, może to być operacja logiczna lub porównania, albo wywołanie metody, która zwraca boolean. Za nawiasami wstawiamy klamerki i tworzymy blok kodu. Analogicznie jak w przypadku metody. Ten blok wykona się tylko wówczas, kiedy warunek będzie miał wartość true. I tu możemy zrobić sysouta. Teraz, jeżeli coś takiego odpalimy, to widzimy, że ten warunek się wykonał. Jednak jeżeli będzie miał wartość false, wówczas się nie wydarzy. Oczywiście możemy dopisać sobie jeszcze inne warunki, na przykład zanegować ten warunek.
I teraz mamy sytuację, że jeżeli ten warunek zostanie spełniony, wydrukuje się to, a jeżeli ten warunek zostanie spełniony, czyli zanegowanie zmiennej condition, wówczas wykona się ten blok. Oba ify działają niezależnie. Jednakże w sytuacji, kiedy chciałbym obsłużyć przypadek, jeżeli warunki zostaną spełnione, ma się coś wydarzyć, a w przeciwnym wypadku ma się wydarzyć coś innego, wówczas muszę dopisać za klamerką zamykającą blok słówko else, czyli w przeciwnym wypadku, i otwieram drugi blok i on będzie wykonywany wtedy, kiedy warunek jest niespełniony. I teraz widzimy, że wykonał się else. Co oznacza, że z tej sekcji if-else wykona się tylko jeden blok. Albo ten za ifem, jeżeli warunek jest spełniony, albo blok za else'em, kiedy warunek jest niespełniony. I teraz pytanie, co w przypadku, kiedy chciałbym obsłużyć kilka różnych warunków w jednej sekcji if-else? Jest to możliwe i wystarczy, że za blokiem if napiszemy sobie else, if i wstawimy tu jakiś inny warunek, na przykład condition 2. Stworzymy sobie teraz taką zmienną i możemy tak lecieć w nieskończoność. Czyli ja mogę sobie dopisywać kolejne warunki, kolejny if. I teraz, jeżeli będę chciał obsłużyć sytuację, kiedy nie wydarzy się żaden z tych warunków, dopisujemy blok else, natomiast jeżeli nie mam takiej potrzeby, mogę go pominąć. To, co ważne, żeby zapamiętać, to to, żeby pisząc kolejne warunki, sprawdzić, czy nie zostanie również spełniony w przypadku poprzedniego, dlatego że program będzie działał po kolei. Czyli najpierw będzie sprawdzony jeden warunek, jeżeli on nie zostanie spełniony, to będę sprawdzał kolejny warunek i dopiero jeżeli ten nie zostanie spełniony, będę sprawdzał kolejny warunek. Jeżeli którykolwiek z tych bloków, z tych warunków zostanie spełniony, wykona się dany blok, a reszta kodu zostanie pominięta. I to trzeba pamiętać. Przykład z życia. Sprawdzimy, przez jakie liczby jest podzielna wskazana liczba.
Zagadka algorytmiczna. W jaki sposób sprawdzić, czy liczba jest podzielna przez na przykład 2? Chwila przerwy i lecimy. Jeżeli załóżmy 3 podzielę przez 2, mówimy o liczbach całkowitych, x jest integerem, uzyskam 1. Natomiast jeżeli wykonam modulo z 2, uzyskam również 1, ponieważ reszta z dzielenia przez 2 wynosi 1. Natomiast jeżeli wykonam na przykład 4 modulo 2, wówczas modulo będzie wynosiło 0, ponieważ reszta z dzielenia wynosi 0. I to jest nasze rozwiązanie zagadki. Czyli x modulo 2, czy jest równe 0? Wówczas liczba jest podzielna przez 2. Następnie sprawdzimy, czy jest podzielna przez 3, czyli x modulo 3, czy jest równe 0. I analogicznie liczba jest podzielna przez 3. I teraz co się wydarzy? Sprawdzamy, czy jest podzielna przez 4. Jednakże każda liczba, która jest podzielna przez 4, jest również podzielna przez 2. W efekcie wykona się ten blok i reszta kodu zostanie pominięta, co oznacza, że ten warunek nigdy nie zostanie sprawdzony. Aby to zadziałało poprawnie, musimy najpierw sprawdzić, czy liczba jest podzielna przez 4, a dopiero później sprawdzić, czy liczba jest podzielna przez 2. I teraz, jeżeli liczba będzie podzielna przez 4, to jest podzielna przez 4, a jeżeli nie będzie podzielna przez 4, to w dalszej części będę sprawdzał, czy jest podzielna przez 2. Dalej, przechodząc do warunków, sprawdźmy zmienne, które zdefiniujemy wewnątrz bloku. Załóżmy, że to będzie jakiś x, który wynosi na przykład 3 i spróbujmy na końcu tą liczbę wydrukować. Przypominam, jestem w obrębie metody. Dalej. Jednakże x znajduje się w bloku. A tak jak mówiłem kiedyś, zmienne są widoczne od klamerki do klamerki.
Czyli od klamerki do klamerki. Z x nie będę mógł skorzystać na przykład w tym miejscu, ponieważ jest niewidoczny, on jest w innym bloku. Tak samo w metodzie nie będę widział zmiennej zdeklarowanej w bloku, ponieważ ta zmienna zostanie usunięta w momencie wyjścia z bloku kodu. Żeby móc posługiwać się tą zmienną zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, musiałbym ją zdeklarować powyżej, natomiast w ifie tylko zmienić jej wartość. Teraz x będzie widoczny w obrębie całej metody, ponieważ widzimy od klamerki do klamerki. To jest druga rzecz, którą należy zapamiętać. Uzbrojeni w tą wiedzę możemy przejść do implementacji obiecanych dwóch metod. Na początek weźmiemy na tapetę compareTo. Jak już ostatnio mówiłem, compareTo zwraca integer, przyjmuje zmienną typu person, argument typu person, ponieważ będziemy porównywać różne osoby i piszemy warunek. My będziemy tutaj porównywać tylko wiek, a więc piszemy, jeżeli mój wiek jest większy niż tamten wiek, wówczas zwrócę 1. Natomiast jeżeli mój wiek jest taki sam jak tamten wiek, wtedy zwrócę 0. No i jeżeli nie jest ani większe, ani równe, to znaczy, że musi być mniejsze. I tak wygląda implementacja. To, co można tutaj zauważyć, to fakt, że mamy trzy wyjścia z metody, ponieważ return zwraca nam wartość z metody i kończy wywoływanie metody. Czyli zwróci jedynkę i wyjdzie z metody. Reszta kodu się nie wykona. Zgodnie z zasadami clean code'u staramy się unikać kilku różnych wyjść z metody. To jest niepożądane, ponieważ bardzo tracimy na czytelności kodu. Tu mamy tylko 6 linijek i 3 wyjścia, więc to jest dosyć czytelne, ale gdybyśmy mieli tu jeszcze dodatkowo zagnieżdżone warunki, wiele tych warunków, kilkadziesiąt linii kodu i gdzieś randomowo w trudnych do przewidzenia miejscach byśmy mieli returny, taki kod się bardzo ciężko czyta i analizuje. Dlatego preferowanym rozwiązaniem jest stworzenie sobie zmiennej I teraz zamiast zwracać wartość, będziemy ją przypisywać do naszej zmiennej. A na końcu zrobimy tylko jedno wyjście z metody, zwracając nasz wynik. W związku z tym, że mamy teraz result minus 1, to w sumie tego else'a tu już nie potrzebuję. Jednak teraz metoda trochę straci na czytelności, ponieważ ja będę się zastanawiał w pierwszej kolejności, dlaczego tu jest minus 1 ustawiony i kiedy ten minus 1 zostanie zwrócony z metody. Czyli będę musiał przeczytać wszystkie warunki, żeby wydedukować, które warunki nie zostały spełnione, aby wartość result była niezmieniona. Dlatego wolę zostawić else'a, natomiast tutaj zostawić całą deklarację bez inicjalizacji. I teraz wchodząc do takiej metody widzę, że result zostanie ustawiony na wszystkich warunkach, ponieważ nie mam inicjalizacji tej zmiennej, ale ją zwracam. A więc czytając po kolei warunki będę wiedział, w którym przypadku jaka wartość zostanie ustawiona. Jeżeli mówimy o metodach, które zwracają w różnych przypadkach, to często mamy sytuację, że tak naprawdę sprawdzamy tylko dwa przypadki: if i else. Dla przykładu, czy nasza osoba jest pełnoletnia. I teraz będziemy mieli if nasz wiek jest większy lub równy 18, wówczas return true, w przeciwnym przypadku return false. Oczywiście tutaj tego this'a nie potrzebujemy, ponieważ nie mamy innej zmiennej, która by tak samo się nazywała i powodowała konflikt nazw, więc mogę this ominąć. Jak przed chwilą mówiłem, pasowałoby stworzyć sobie zmienną, żeby nie robić kilku wyjść z metody. I na końcu zrobić return result. Trochę dużo tu mamy linijek, a że programista to leniwe zwierzę, więc woli ułatwienia. Stąd też powstały skrócone warunki. On będzie wykonywany tylko w przypadku, kiedy mamy if i else, czyli tylko dwa bloki, i oba bloki będą zwracać lub przypisywać dane tego samego typu i nic więcej się nie wykonuje. On wygląda tak. Najpierw piszemy warunek, czyli czy jest większy lub równy 18. Za warunkiem, tym, który byśmy wstawili do ifa. Wstawiamy znak zapytania, a następnie wpisujemy wartość, którą zwrócilibyśmy w sekcji true. U nas to będzie true. Następnie dwukropek i wpisujemy wartość, którą byśmy zwrócili w sekcji false. U nas to będzie false. I teraz zamiast czterech linijek kodu mamy linijkę jedną. Ten zapis oczywiście również możemy skrócić, ponieważ mamy result tylko po to, żeby go za chwilę zwrócić, więc możemy od razu wartość zwrócić. I tak wygląda skrócony zapis.
I na koniec została nam jeszcze metoda equals. Metoda equals przyjmuje jako argument typ object, co powoduje, że my, żeby wykorzystać tą zmienną, potrzebujemy ją najpierw rzutować. A więc musimy w nawiasach wstawić typ, na który będziemy rzutować, a za nawiasem argument, który chcemy zamienić na typ person. Oczywiście to zadziała tylko w przypadkach, kiedy ten object jest faktycznie typu person. I teraz możemy już zrobić return. Korzystaliśmy ostatnio z objects, więc też tu wykorzystamy. This age dot age i this name i dot name. Jednak tu się rodzi mały problem, ponieważ jeżeli stworzymy sobie person i chcemy go porównać, czy jest tej samej wielkości, to równie dobrze możemy tutaj użyć każdego innego typu, na przykład stringa albo integera. Semantycznie to nie ma absolutnie żadnego sensu, ale kod mi na to pozwolił. Tylko że w tym przypadku, jeżeli wywołamy metodę, to dostaniemy class cast exception, ponieważ nie jest w stanie kompilator zrzutować typu liczba całkowita na obiekt typu person. Taki przypadek musimy obsłużyć sami. A więc pasowałoby umieć sprawdzić, czy object o jako nasz argument metody jest typu person. Do tego oczywiście służy słówko kluczowe instanceof. I teraz możemy to wszystko otoczyć naszym warunkiem. W przeciwnym wypadku nie jest równy, ponieważ jest z innego typu. I teraz już zadziała poprawnie i dostaniemy ładnie false, jeżeli wydrukujemy wynik.
Ale w Javie 17 jest jeszcze jedno udogodnienie. Ponieważ zauważono, że taką operację bardzo często się wykonuje. Jakaś zmienna, jeżeli sprawdziliśmy, czy jest danego typu, to najczęściej w środku warunku była ta zmienna rzutowana na typ, którego sprawdzaliśmy. Tak jak u nas w tym przypadku. Więc wymyślono, że zamiast robić dwóch linijek, można zrobić rzutowanie inline'owe. I w ten oto sposób już tego nie potrzebujemy. Jak łatwo zauważyć, to ten fragment wygląda jak zwykła deklaracja zmiennej, czyli typ i nazwa. A następnie już wewnątrz warunku możemy tą nazwą się posługiwać. No i jeśli chodzi o warunki, to by było na tyle. Jeżeli chcesz poćwiczyć, a nie masz pomysłu na zadania, zapraszam Cię do pełnego kursu. Link znajdziesz poniżej. Będą tam nie tylko zadania, ale również filmy z ich rozwiązaniem i dodatkowe materiały. Nie zabraknie też podpowiedzi i wskazówek, które przydadzą się w późniejszej pracy programisty.